Kochani, za chwilę wasz ulubieniec będzie obchodził urodziny. Drugie. Tak. Kto będzie miał urodziny? Kto tam? Kto? No poczekaj, no poczekaj chwilę. Tak nam wyrósł chłopak, zobaczcie. Pamiętacie, jaki był malutki? Dynk. Kto tam jest? Kto tam jest? Tak, obcy? Nikogo nie ma, moje perełeczku. Nikogo tam nie ma. W związku z tym chciałam powiedzieć kilka słów i opowiedzieć naszą wspaniałą historię. To nie jest mój pierwszy pies. Pewnie niektórzy nie wiedzą, bo skąd mają to wiedzieć. Ja pochodzę z rodziny, gdzie mój ojciec kochał bardziej zwierzęta od ludzi. Zresztą zaszczepił we mnie miłość do natury, roślin, zwierząt tak ogromną i tak nieprzerwalną, że do tej pory czuję niesamowity kontakt. Za każdym razem, kiedy mogę mieć z jakimkolwiek stworzeniem żywym poza ludzkim <laughs> oczywiście. W każdym razie, jak miałam 7 lat, pojawił się w naszym domu Bernardyn. Potem 7 lat później ja przyczołgałam do domu jakiegoś kundelka, który miał na imię Bubu i był naprawdę bardzo mądrym psem. Potem była Bianka, też kundelek, dwa Shih Tzu, Bandzior i Bestia. Tak słusznie zauważyliście, że wszystkie moje psy były na B. Bandzior i Bestia zmarły na starość, natomiast słuchajcie, naprawdę nie polecam tej rasy, okropnie się męczy, okropne są te śmierci. Niestety te genetycznie modyfikowane psy i w ogóle ingerencje ludzi w te rasy są tak obrzydliwe i tak się z tym nie zgadzam, bo te psy po prostu się męczą całe życie, a potem właśnie przy momencie odchodzenia. I Bestia zmarła dokładnie w dzień, kiedy ja byłam na planie Dziewczyn z Dubaju i wchodziłam zagrać swoją rolę Róży, gdyż nikt nie chciał jej zagrać. <laughs> Więc moment przed wejściem na plan dostałam tą informację. Bardzo długo się podnosiłam, bo Bestia i Bandzior to były naprawdę moje ukochane zwierzaki. I dopiero 2 lata temu byłam gotowa na przyjęcie nowego członka rodziny. No i był nim Wolfie, a jak wiecie, Foxy doszedł do nas po Po roku. Po pół roku, przepraszam. Po pół roku. Przeżyłam z Wolfim naprawdę kawał niesamowitych historii, wydarzeń, głównie tragicznych. Dlatego jesteśmy ze sobą bardzo związani, połączeni niesamowitą energią. Być może dlatego, że po prostu kilkukrotnie uratowałam mu życie i pies o tym wie. Jak przyjechał do mnie, był taki malutki, z tak przerażonymi oczami, nasze spojrzenia się przecięły. Ja tamtej pory wiedziałam, że już zawsze będziemy <laughs> razem. Skarpetka. Tak, kochani, nie mylicie się, upierdolona skarpetka. Nigdy nie chciał jeść. Zawsze z tym był mega problem. Zresztą dzieliłam się z wami na bieżąco, bo martwiłam się o to bardzo. Być może ze stresu, bo to jest bardzo emocjonalny pies, bardzo wszystko przeżywał. I po jakimś czasie zaczął normalnie po 2-3 miesiącach spożywać te posiłki, chociaż łatwo nie było. Przez wiele, wiele tygodni próbowałam różnymi sposobami. Jak zaczął mi ładnie jeść, to tak mi kurwa w majówkę przestał. <sighs> Nigdy tego nie zapomnę. I od maja do końca lipca zaczęła się moja tak naprawdę jedna wielka próba ratowania psa, która spoczywała na moich barkach. I jedyne, co usłyszałam, to, że rozbestwiłam psa, który mną manipuluje, gdyż wszedł mi na głowę i specjalnie udaje, że mu się nie chce jeść. Tak, specjalnie się chce zagłodzić. <laughs> Brawo. Jak wróciłam z jakiegoś wyjazdu, nie pamiętam, w lipcu, to było jakoś po gali Plejady, wzięłam sobie to za punkt honoru. Po wcześniejszych badaniach różnych krwi, nie krwi, jego różnych, wiecie, wyłączeń alergicznych, kiedy nic nie wychodziło, po wszystkich możliwych prześwietleniach, wiedziałam, że nie wyjdę z tych szpitali, nie wyjdę z tych weterynarzy, nawet jakbym miała chodzić codziennie miesiącami, dopóty, dopóki nie dowiem się, co mu się dzieje i dlaczego mój pies nie je i cierpi. I się zawzięłam i zaczęłam chodzić.
Pamiętasz to? Pamiętasz to?
Wylądowaliśmy u bardzo dobrej specjalistki, którą mi ktoś polecił, a naprawdę uwierzcie mi, przeszłam prawie wszystkich gastrologów psich, wszystkich, naprawdę wszystkich. Tam dostał jakąś kroplówkę podskórną, która później przeszła mu na brzuch. Tragicznie to przeżył, tragicznie. Pies mi zaczął umierać na rękach.
Nigdy tego kurwa nie zapomnę. To była jakaś masakra. Taką miałam pretensję do samej siebie, że ja mu to zrobiłam. Ale właśnie dzięki tej kroplówce, temu wstrząsowi, któremu mam wrażenie, że on doznał może od tych leków w ten sposób podanych, wylądowałam w takim szpitalu, który zaczęli robić absolutnie mu wszystkie badania, nawet takie, na które wcześniej mi nie przyszło nic do głowy. I wyszło wówczas, że ma anaplazmozę. Jeden, jedyny raz kleszcz go ugryzł. Jeden, jedyny raz. Miesiąc przed majówką. I miesiąc później przestał jeść. Powiększony żołądek, powiększone organy układu pokarmowego. No i zaczęła się walka o jego życie. Jak wiecie, to jest choroba śmiertelna. Bardzo silny antybiotyk przez miesiąc, co 12 godzin, co 6 godzin, inne leki, probiotyki i tak dalej. I byłam po prostu pielęgniarką wszystkim. Dietetykiem, pielęgniarką. Naprawdę mogę spokojnie być jakimś specem weterynaryjnym, jeżeli chodzi o pomoc w niektórych sprawach. Jestem z siebie bardzo dumna. Przeżyliśmy to razem. Uratowałam psa i naprawdę wszystko byłoby dobrze, bo już zaczął znowu jeść. Ale jak to w życiu bywa, kurwa, w październiku, czyli zaledwie 2 miesiące po tym, jak wyszliśmy na prostą, dostał krwotocznego zapalenia jelit i na planie reklamy zwymiotował się krwią. To już wiecie, bo każdy z Was oglądał, bo na bieżąco dawałam Wam znać, bo byłam w takim szoku i w takim rozpierdolu psychicznym, że nie wiedziałam, jak się nazywa. Znowu się go udało uratować. Spam pod kliniką, to już wtedy był Foxy razem ze mną. Niesamowite połączenie dusz jest po takich sytuacjach z psem. Od tamtej pory odpukać, wszystko jest dobrze. Jesteśmy pod stałą opieką najlepszego specjalisty, ale tak naprawdę od października, czyli już niedługo, zaraz będzie rok, nie ma potrzeby. Pies jest zdrowy, pięknie je, pięknie urósł. Natomiast oczywiście cały czas dostaje wspaniałe probiotyki, najlepszą karmę pod kątem jego alergii i jego różnych problemów gastrycznych, bo ma delikatny ten żołądeczek. Także takie mieliśmy kurwa przygody. Pies mi umierał trzykrotnie, ale jesteśmy wśród żywych. I obchodzimy urodziny za parę dni. Także życzę nam wszystkiego najlepszego. Wiem, że myślicie, że to będzie wesoły, wesoły post, ale a kuku kurwa.
W życiu bywa różnie. Co, jesteście pod wrażeniem mojego bicepsu i tricepsu? Nie dziwię się. Chodź, Wolfie, pożegnamy się. Mój soli z tym jubilacie, czy tam jak to się mówi?
Do widzenia. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za życzenia przyszłe. I zapraszamy na koncert do Łodzi, bo ja wtedy będę tam obchodził urodziny. Tak? Pussy.
Więc jaki ty jesteś naprawdę mała wredota. To jest po prostu taki wredny piesek, złośliwy, ale kochany. A naprawdę urósł. Boże, on mi się kiedyś w dłoni mieścił. Mamusia się cieszy, jak jesz. Pa, kochani!